Cześć, zapraszam Was dziś do stworzenia sensorycznej mapy świata. Zadanie to jest odpowiednie też dla mniejszych dzieci, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie w tym zadaniu. Pamiętajcie, aby przyszykować sobie ubrania, które mogą się trochę pobrudzić. Zapraszam! Na początku musimy przygotować galaretki, ponieważ wymaga to więcej czasu, aby one stężały. Do każdego z pojemników przygotowanych wlewamy dwie szklanki wody, czyli około pół litra. Poproście przy tym zadaniu kogoś dorosłego o pomoc, abyście się nie poparzyli gorącą wodą. Kiedy już mamy wodę w naczyniach, wsypujemy do nich zawartość opakowania. Do jednego galaretkę zieloną, do drugiego czerwoną i do ostatniego galaretkę żółtą. Teraz musimy wymieszać wszystko, aż galaretka się rozpuści. Ryż ugotujemy razem z łupinkami od cebuli, aby on nam się zabarwił na kolor. Wsypujemy szklankę ryżu i do garnków dodajemy makaron. Oczywiście wszystkie te składniki także wykorzystamy do naszej sensorycznej mapy świata.